Witam. Zaprezentuję zarządzanie aktualnościami w witrynie INEPAM. Zarządzanie aktualnościami odbywa się przez opcję Dodaj komunikat lub Edytuj usuń komunikaty. Wybierzmy Dodaj komunikat. Otrzymujemy formularz, który musimy wypełnić, aby dodać nową aktualność. Niewypełnienie któregoś z pól wymaganych skutkuje pojawieniem się odpowiedniego z komunikatu. komunikatu. Wypełnijmy zatem aktualność przykładową treścią. Tytuł będzie taki. Tekst zachęty. Przez tekst zachęty rozumiemy tak zwany tekst wstępny, który informuje użytkownika o ogólnej tematyce aktualności. Została jeszcze treść, dajmy taką krótką. Dodatkowo mamy możliwość pokazania każdej z aktualności w kalendarzu. Zaznaczmy dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego. Oznacza to, że tego dnia w kalendarzu będzie widniała aktualność, którą dodajemy. Kliknięcie Dodaj powoduje dodanie aktualności. Jesteśmy informowani odpowiednim komunikatem. Aby przetestować, sprawdźmy na stronie głównej. Tytuł, który dodawaliśmy, tekst zachęty wyświetlany na stronie głównej oraz treść wyświetlana w szczegółowym widoku aktualności. W przypadku, gdy popełnimy jakąś, jakiś błąd, możemy go oczywiście naprawić. Opcja Edytuj, usuń komunikaty pozwala na podobną edycję komunikatu lub usunięcie komunikatu. Załóżmy, że chcemy poprawić treść wiadomości. Zmiany zostały wprowadzone. Uaktualniamy wiadomość. Sprawdźmy na stronie głównej. Druga treść. Wszystko przebiegło prawidłowo. Zajrzyjmy jeszcze do kalendarza. Zgodnie z tym, co mówiliśmy, dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego, konferencja naukowa Państwo i gospodarka w Polsce i Rosji. Została nam ostatnia opcja, usunięcie aktualności. Klikamy usuń komunikat, potwierdzamy. Od tego momentu aktualność została usunięta.